Vlog zmontowany, właśnie się renderuje. My się zaraz zbieramy, bo mamy dzisiaj poniedziałek. Widoczek mamy taki z naszej przyczepki. A tutaj słabo kamera oddaje, ale tutaj mamy morze i tak dalej, to wiecie, o co chodzi. W każdym razie zaraz tutaj sprzątamy ten burdelo bum bum. Zobaczcie, rura wychodzi. Sobie tam czasami ustawiamy, tak żeby wiecie, nas tutaj nie, żebyśmy się nie przeziębili. Tam sobie stoi właśnie klimatyzacja. I świetnie całą noc chodziła, bo tutaj nam ona się załącza, tak jak tam złapie już temperaturę. Tak ustawiliśmy na 25 na zewnątrz. To wtedy tylko nam tutaj dmucha sam wiaterek bez agregatu i jest fajnie, przyjemnie, elegancko. Więc daje on świetnie egzamin. Jak nie macie wyjścia, tak jak my nie mieliśmy wyjścia, to polecamy. Przy tych temperaturach się składać to... No już mamusia daje. To szok, cały mokry jestem. Ostatni rzut na tą okolicę. Przez szybę i jedziemy w okolice Zadar. Zadar. Gdzieś to 150 mamy kilometrów, sobie pojedziemy tu wybrzeżem. Powolutku. No i tak zrobimy. Co? Ruszamy. Także ruszamy sobie dalej. Stanęliśmy na chwileczkę. Na chwileczkę, bo Patty poszła do toalety, a ja wam zaraz pokażę, jakie to są widoki, tak na szybciutko. No jest nieziemsko. Tutaj drugą kamerę wsadziłem, natomiast się rozładowała. Jedziemy w okolice Zadar, to mówiłem.
Mama, aj. Coco Jumbo, Coco Jumbo. Ajaja, Coco Jumbo, aja.
Jaje! A, ciężarówki tutaj tędy nawet jadą.
Coco Jumbo, aja. Coco Jumbo, aja.
Droga taka, że 70 i więcej nie ma sensu ciąć. No tylko trzeba było gaz hamulec. Dobra, Patty wraca, więc ja idę. Nieźle.
Co chciałam powiedzieć, że zauważyłam, jak tu krótko jesteśmy, ale zauważyłam, że Chorwacja jest dostosowana pod motocyklistów. Było biker friendly, minus 10%, były parkingi specjalne dla motocyklistów, co chwilę jest jakaś reklama i narysowany motocykl, więc też wszystko dostosowane właśnie pod motocyklistów. Fajna sprawa, może kiedyś jak dzieci wyrosną, to pojedziemy, Sławek, nie?
Tak. Dokładnie tak.
Ciekawa jestem, na jakim kempingu wylądujemy. Nikuś śpi,
Hałasuje.
Oluś hałasuje i jakoś dotrzemy, to pierwsze co to chyba zjeść i na wodę. Do wody.
32 stopnie tylko, to nie jest tak źle.
32, ile mieliśmy?
O, Semeny, Mikusu.
32.
O, Nikuś się obudził.
O, Niku.
Ale nie rozbudzaj go.
Papa Niku.
Nie rozbudzaj, Oluś. A, wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Nie mogę jechać nad tymi przepaściami. Ja to zawał mam. Żadnych prawie że słupków, żadnych barierek.
O nie, mój patyczek
100 euro za kemping? No nie, jeszcze nas nie powaliło. Jedziemy stąd w cholerę na drugą stronę. Tam za 20 będzie, czy tam za 30. Nie, nie, nie. Aż takich luksusów to my nie potrzebujemy. Można?
Co można?
Ruszać?
Nie. Nikuś, nie w toalecie.
Mieliśmy góry i takie, wiecie, serpentyny i te sprawy. Tam nie dało jechać ze stałą prędkością i spalała po 11. No myślę, że jest ok.
jest.
Internet w Chorwacji jest przekote. Oczywiście wczorajszy odcinek zakończył się jak zwykle nagle, także kontynuujemy. Dzisiaj poświęcamy dzień na takie spacery po Zadarze, czy jak to się tam odmienia. Idziemy połazić, później coś zjeść i zobaczymy. No nie mamy internetu, żeby tutaj gdzieś się kierować na jakieś atrakcje, natomiast no idziemy gdzieś tutaj po centrum, połazimy. Na razie to w koło same mariny. Koło tego się kręcimy. A internet jak zwykle, nic, nic a nic, atrakcje. Tu wczoraj jak na kempingu staliśmy, to patrzyłem. Gdzieś tak w tych okolicach pokazywało, ale na razie to ciężko. Mistrzu już tutaj zaczyna swoje, także no nasze odwieczne spędzanie, spacerowanie, wszystko. Także pójdziemy na te plac zabaw na chwilę, nie?
No.
Na chwilę pójdziemy, na chwilę się pobawią, a potem poszukamy czegoś jeszcze.
Mama,
No i to są te atrakcje, co my zawsze zwiedzamy, no. <laughs>
Żeby tu chociaż palmy były, to byśmy sobie popatrzyli.
Tak. Kaczki takie same jak w Polsce.
patrz, jak ja to sobie mama, stałem tu i zwekłem tu.
Wszedłem. Ekstra. Nie spadniesz?
Nie.
Jak nie wiecie, jak to zrobić, to wam często zaprosimy.
No masz tutaj, hej. Tylko, siadaj tu.
No i zrobione. To było fest.
Chcieliśmy specjalnie do Zadaru przyjechać, żeby się dzieci pobawiły. Całe 1800 km, elegancko.
O tym, co ja mówiłem, to idziemy dalej do nagrywania.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dzisiaj...
Idziemy na osgarskie,
Morskie organy.
morskie organy.
Dokładnie. Troszeczkę mniej dzisiaj nagrywaliśmy, bo byliśmy w mieście sobie tam zobaczyć, co jest, jak to wygląda. Byliśmy na obiadku, pospacerowaliśmy, jakieś tam pamiątki sobie kupiliśmy.
Ja blanskoletkę.
Olusiowi, Oluś bransoletkę.
I to jest wtelem na chłopców.
No.
Ze sterem dla chłopców.
Kemping to chyba tak jak wczoraj mówiłem, tu mamy taki malutki.
Wszystko jest co potrzebne.
Wszystko jest co potrzebne, jest prąd, toalety, prysznice.
Tylko
Sporo Polaków jest.
te prysznice nie mają dachu. Jak też nie będziecie mieć dachów, to napiszcie w komentarzach.
<laughs> Mają dach, Olciu, mają.
Mają dach, Olo.
No ale jak będą na kempingach.
No i nawet jeden jest tam Oluś przy toaletach też prysznic.
Hmm?
Także tam na spokojnie.
Są bardzo sympatyczni właściciele w ogóle.
No, właściciele sympatyczni,
Nawet trochę po polsku potrafią.
nie za miliony, tak jak w tym premium 100 euro za dobę, tutaj około 30 wyjdzie. Do centrum blisko 11 km. Co tu jeszcze, co tu jeszcze? Do sklepu bardzo blisko, bo kilometr do supermarketu.
Internet jest, wszystko jest, co ma być. No.
Jeżeli chodzi o parking w samym centrum Zadaru, 12 kun za godzinę.
Bo były wielkie fale, takie wielkie, jak my pływaliśmy, to jeszcze te fale nam do mnie leciały w oko.
Dzisiaj pogoda popsuła się, znaczy jest mega ciepło, natomiast jest wietrznie i pochmurno, właśnie tak to wygląda.
Ja tam jestem zadowolona.
No tak, no to już wszyscy wiedzą, że Patty tam nie narzeka, no. Natomiast no wietrznie jest, no i przez to jest wzburzone morze, fale, no my dzisiaj w sumie skorzystaliśmy wszyscy, no nawet Nikoś przez chwilę był.
No to my z tatusiem sami zrobiliśmy.
No później zostaliśmy sami. Dobra, jedziemy teraz na jakieś organy morskie, czy coś ten deseń.
A jak
I co, zobaczymy się pewnie tam, na miejscu. Jesteśmy w Zadarze. Ale teraz tak już nie wieje jak
Teraz to jest, ale jest przyjemnie.
w ciągu dnia. No bo temperatura troszeczkę zmalała, bo było 33, a jest 30. A to już jest znaczna różnica. Ale fajne miasto. Takie w sam raz.
Słucham, Oluś?
Tutaj ekipa.
Ale to cały czas jest. Oluś myśli, że to jest koncert jakiś.
A.
A to po prostu woda tam wpływa i dźwięki wydaje.